Pokój.
I dobro.
Witamy serdecznie. Dzisiaj kilka słów usłyszymy o świętym Pawle Apostole, bardzo ważnej postaci Kościoła pierwotnego. I na początku od razu pytanie dotyczące świętego Pawła. Wiemy, że jego nawrócenie było spektakularne, upadł na ziemię w sposób na pewno bolesny. Pytanie jest, z czego spadł święty Paweł? A. Z osła. B. Z konia. C. Masz jakiś pomysł?
Nie mam pojęcia.
No to niech będzie C, nie wiadomo. Na końcu dowiemy się, jaka jest prawidłowa odpowiedź, a na razie do świętego Pawła jeszcze wrócimy. Natomiast chciałbym zacząć od Ewangelii, którą tej niedzieli usłyszymy. Jest to przepiękna, bardzo znana alegoria, którą Jezus stosuje do siebie, alegoria o krzewie winnym, czy o krzewie winorośli. Powiedziałem alegoria, ponieważ Ewangelia według świętego Jana pełna jest alegorii. O ile w Ewangeliach synoptycznych, a więc Mateuszu, Marku i Łukaszu mamy najczęściej Jezusowe przypowieści, o tyle święty Jan stosuje najczęściej alegorie.
To jeszcze wytłumacz nam, zanim pójdziemy dalej i głębiej w tę Ewangelię, czym jest alegoria, a czym jest przypowieść, albo czym się od siebie różnią.
Mhm. No rzeczywiście są dość podobne, ale jeśli, gdy mówimy o przypowieści, czyli o tych formach, które w Ewangeliach, jak powiedziałem, synoptycznych są takie częste, najczęściej jest to pewien, pewna opowieść moralna, opowieść mówiąca o życiu ludzkim. Najczęściej ma prostą fabułę i w sposób przenośny mówi o jakichś aspektach ludzkiego życia. Takim typowym przykładem niech będzie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie albo przypowieść o synu marnotrawnym. Jest pewna fabuła, pewna historia i my wiemy, że ona oznacza coś więcej niż tylko ta dosłowna historia, więc pewna przypowieść. Natomiast gdy mówimy o alegorii, mamy, mówimy tak naprawdę o pewnym rozbudowanym obrazie. Pewien obraz Jezus stosuje, rozbudowany, po to, aby powiedzieć o jakiejś innej rzeczywistości, ale bardzo jasno określonej. Jednoznacznie wiemy, do czego odnosi się sens tej alegorii. Aby to było może jaśniejsze, zobaczmy na konkretną alegorię. Tydzień temu na przykład mieliśmy alegorię Pana Jezusa, kiedy On mówił o sobie jako o dobrym pasterzu, który zna swoje owce, który życie oddaje za owce, pewien obraz rozbudowany dobrego pasterza, albo jak mówiliśmy, pięknego pasterza. Dzisiaj natomiast mamy przepiękną alegorię o winorośli, czy o krzewie winnym. Jezus mówi: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest hodowcą winnej latorośli.
Yy, przepraszam bardzo, yy, bo ja mam napisane, że ojciec jest tym, który go uprawia. Co ty masz za Pismo Święte?
Mhm. No ja mam Pismo Święte znane, Pismo Święte Nowego Testamentu i Psalmy, najnowszy przekład z języków oryginalnych, już nie taki najnowszy, bo są nowsze, ale jest to tak zwane Pismo Święte z Duchem Świętym, wydanie Paulistów słynne, bardzo ciekawa, bardzo ciekawe tłumaczenie, bardziej współczesne.
Czyli inne niż tysiąclatka?
Inne niż tysiąclatka, trochę inne tłumaczenie i rzeczywiście mamy tutaj dość ciekawą historię, ponieważ w tym Piśmie Świętym tłumaczenie brzmi: ojciec jest hodowcą winnej latorośli, a u ciebie
A u mnie jest ojciec jest tym, który go uprawia.
uprawia. No właśnie, moglibyśmy, to chyba pytanie do botaników, czym się różni hodowla winorośli od jej uprawy? Rzeczywiście można uprawiać, rośliny normalnie uprawiamy, można też hodować rośliny, ale zdaje się, różnica będzie taka, że uprawia, uprawiamy te rośliny w znaczeniu pielęgnujemy rośliny. Natomiast kiedy ktoś hoduje rośliny, najczęściej tworzy coś nowego, albo jakieś nowe odmiany, albo kreuje jakoś na nowo te rośliny. Więc tutaj mielibyśmy taką różnicę, że jeśli nazwiemy, czy przetłumaczymy to słowo, bo tak naprawdę w oryginale greckim jest słowo georgos, które oznacza rolnika czy farmera, który zajmuje się akurat winoroślą. Ale jeśli przetłumaczymy to jako tym, który uprawia, mielibyśmy sens troski, czy pielęg- ojciec jest piele- tym, który pielęgnuje i troszczy się o tę winnicę. Natomiast gdy nazwiemy go hodowcą, to tym, który tworzy, który kreuje jakoś tę winnicę może na nowo.
Czyli <clears throat> Bóg Stwórca.
Bóg Stwórca, rzeczywiście jak najbardziej.
To by było...
A Jezus mówi, Jezus Syn mówi, ja jestem tym krzewem, czyli tą winoroślą, krzewem winorośli. I każda gałązka, tu jest bardzo ciekawe, mówi Jezus, jak działa związek Chrystusa jako winorośli z tymi latoroślami, czy z tymi odnogami, które wyrastają, a jest to każdy chrześcijanin. I mówi, każdą gałązkę, czy każdą latorośl, która nie owocuje we mnie, Ojciec odcina, a tę, która rodzi owoc, oczyszcza, aby dawała jeszcze więcej owocu. Wiemy dobrze, że ten, kto się zajmuje winoroślą, chodzi mu o to, żeby owoce były dorodne, obfite. I tutaj mamy dwa rodzaje pewnych operacji, czy pewnego sposobu troszczenia się o tę winorośl, o owoce. Pierwszy to jest odcinanie tego, co jest martwe, odcinanie tego, co nie daje życia i nie da na pewno owocu. To należy odciąć i odrzucić. I mówi Jezus, wrzuca się w ogień i spłonie, i spala się. A drugą operacją wobec tych gałązek, czy tych latorośli, które mają wydać owoc, to jest operacja oczyszczania, a więc oczyszczania z tego, co nie jest owocem, po to, aby rzeczywiście owoc mógł w swojej pełnej krasie rozwinąć się i zaowocować jak najpełniej. Takie dwie, można powiedzieć, operacje, które Jezus oczywiście w sensie alegorycznym, czyli przenośnym, stosuje do tego, aby pokazać, jaka jest relacja Jego i Ojca do człowieka, do człowieka wierzącego.
I gdybyśmy chcieli przełożyć to na jakiś konkret życiowy albo na pewną konkretną historię, to właśnie w pierwszym czytaniu usłyszymy tej niedzieli fragment z dziewiątego rozdziału Dziejów Apostolskich, gdzie akcent narracji Dziejów Apostolskich przesuwa się już ze świętego Piotra, o czym by, o kim była mowa wcześniej, na świętego Pawła, a właściwie Szawła. Szaweł, który nawrócił się w drodze do Damaszku, to jest początek rozdziału dziewiątego, a następnie ten Szaweł nawrócony, pełen entuzjazmu, chce głosić Chrystusa wszystkim i przychodzi do Jerozolimy, ale tam nie chcą go przyjąć, bo mówią, że boją się, nie wiedzą, nie wierzą, że naprawdę stał się uczniem. Myślą, że jest jakimś szpiegiem, który tylko pod pozorem przyjęcia nauki Chrystusa chce znowu prześladować, chce now, znowu niszczyć Kościół pierwotny. Dlatego po tym doświadczeniu bardzo trudnym nawrócenia świętego Pawła, znowu Paweł doświadcza tych trudności owego nieprzyjęcia, czy tego, że helleniści, potem jest powiedziane, chcieli go zgładzić, więc trzeba było go znowu odesłać. Jedyną postacią, która była tu życzliwa na początku Pawłowi, był niejaki Barnaba. Postać bardzo ważna w Kościele pierwotnym, ale dzisiaj jakoś trochę zapomniana. Mówimy o innych apostołach, nawet o Tymoteuszu i Tytusie możemy częściej usłyszeć, a Barnaba, ten dzięki któremu mamy świętego Pawła, może troszkę zapomniany. Ale też ta jego historia pokazuje trudności, to, że Bóg na początku też go oczyszczał z tego, co było do oczyszczenia, aby przyniósł owoc obfity. Czy zgadzasz się z tym?
Oczywiście, właśnie. Myślę sobie, że dla nas i dlatego tak dobrane jest pierwsze czytanie, Szaweł, późniejszy święty Paweł, jest od razu obrazem i przykładem, co to znaczy, że Bóg jest tym, który odcina, tym, który oczyszcza, tym, który pielęgnuje. Popatrzmy na chwilę na to życie świętego Pawła, wcześniej Szawła, więc później dowiemy się, co się wydarzyło pod Damaszkiem, z czego spadł Szaweł. Na pewno wiemy, że to wydarzenie było najmocniejszym wydarzeniem w jego życiu. To było to wstrząsające wydarzenie, kiedy poznał Chrystusa.
Mm.
Chrystusa, który zadaje mu pytanie: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Zobaczcie, to jest ciekawe pytanie, bo Szaweł wcale nie prześladował Chrystusa, tylko jego uczniów. Ale Chrystus utożsamia się ze swoimi uczniami, czyli właśnie on jest krzewem winnym, a wszyscy uczniowie są wszczepieni w Chrystusa.
Mhm.
Dlatego Chrystus mówi: dlaczego mnie prześladujesz? Nie dlaczego prześladujesz moich uczniów. To jest bardzo ważne pytanie. Chrystus jest, jest Kościołem, tak? Chrystus jest tym krzewem winnym, w którym my jesteśmy wszczepieni. Więc to wydarzenie pod Damaszkiem, ten moment upadku świętego Pawła, upadku, jeszcze nie wiemy z czego, ale, ale ten moment, kiedy musiał mocno potłuc się o ziemię, jest tym momentem, byśmy powiedzieli, Przycinania. Przycinania czy jakby obcinania. I oczywiście my często myślimy, że tutaj chodzi głównie o to, że jak Pan Bóg przycina czy odcina, to że no, chciałby wyciąć. Jest coś, co jest taki właśnie taki suchy badyl, nie podoba nam się, o, my byśmy go jeszcze złamali, a potem takiego złamanego byśmy stwierdzili, nie ma tutaj dla ciebie miejsca. I my myślimy, że to jest to odrzucenie, że to jest właśnie jak odcina. Ale zobaczcie, coś, co jest suche, jakby podlega, można powiedzieć, że to już jest śmierć. Ale my wiemy, co sprowadza śmierć. Śmierć sprowadza grzech. Więc możemy powiedzieć, alegorycznie oczywiście też, że tym odcięciem jest odcięcie od grzechu. Bóg chce odciąć to, co martwe, to, co podlega już grzechowi, więc w pewnym momencie widzi zachowanie Pawła. On ma intencje dobre, bo, bo chciałby dobrze, myśli, myśli, że robi dobrze, ale zabija, aresztuje, porywa, gnębi ludzi. No to nie są Boże uczynki. Więc Bóg mówi, to trzeba natychmiastowo uciąć to zachowanie i tę postawę Pawła. Więc to jest jakby ten pierwszy element, który już tutaj widzimy, nawiązując do tej alegorii, do tego fragmentu dzisiejszej Ewangelii. Później Bóg jest tym, który oczyszcza. Kiedy Szaweł, późniejszy Paweł, poznaje Chrystusa, Bóg niejako wprowadza go w taką sytuację, żeby zapytać się: Pawle, czy ty jesteś teraz tylko i wyłącznie dla mnie? Czy ty jesteś dla mnie z miłości? Czy na nowo chcesz robić karierę, ale już nie w judaizmie, ale w, chrześcijań- w chrześcijaństwie? Dlaczego ty jesteś? Zobaczcie, w jakiej trudnej sytuacji jest Szaweł. Żydzi już go nie chcą, bo mówią, że to jest zdrajca. Jak gdyby go złapali i nieraz próbowali, poniósłby śmierć. Więc od Żydów już jest odcięty, ale chrześcijanie jeszcze go nie przyjmują. To, co już hmm. wspominałeś, wszyscy się go boją i wcale im się nie dziwię. To był ten, który aresztował, to był ten, który wtrącał do więzienia, to był ten, który ich prześladował i oni doskonale go znali. Od Jerozolimy, od śmierci Szczepana, pierwszego diakona i pierwszego męczennika, aż właśnie po Damaszek. Więc Paweł jest w pewnym rozkroku, nie ma wspólnoty starej swojej, wspólnoty właśnie żydowskiej, jeszcze nie wszedł w nową wspólnotę chrześcijańską. Kto mu zostaje? Zostaje mu Chrystus. Właśnie to jest to oczyszczenie, że tu nie chodzi o to, żeby przynależeć, żeby być z kimś, żeby gdzieś robić karierę, ale sam najważniejszy jest Chrystus. Było to przycięcie, przycięcie właśnie, czy odcięcie od grzechu. Teraz jest oczyszczenie, żeby, żeby były owoce.
Ja może tylko dodam, że to przycinanie generalnie jest bolesne. Może to odcinanie martwych części pewnie też jest bolesne, ale to jest martwe. Natomiast odcinanie żywych elementów, mówię teraz oczywiście o winnicy, czy o krzewie winnym jest na pewno bolesne. Pozwoliłem sobie dzisiaj z naszego ogrodu fragment winnej latorośli odciąć. Bratu ogrodnikowi jeszcze nie mówiłem, ale myślę, że nie będzie miał nic przeciwko. I rzeczywiście, kiedy odciąłem ten fragment żywy, zobaczyłem, że od razu wyciekają wręcz prawie kroplami soki z tej części całej. Jest takie włoskie przysłowie, Włosi, którzy zajmują się o wiele bardziej od nas uprawą winnej latorośli, mówią, że jest takie przysłowie, że ktoś piange come una vite tagliata, czyli ktoś płacze tak jak odcięta winorośl. Dlatego, że rzeczywiście winorośl przycięta od razu puszcza soki, oczywiście po to, żeby chronić tę część przyciętą, ale nawet do, doszło to do pewnego przysłowia. A więc widzimy pewien ból i coś, co jest na pewno nieprzyjemne i niekomfortowe w tym przycinaniu dla samej winnej latorośli, ale jak widzimy, jest zbawienne, ponieważ prowadzi do rozwoju jeszcze większych owoców. I tak było też w życiu świętego Pawła.
I pewnie niejedną łzę wylał nad swoim starym życiem. To były takie łzy smutku, ale myślę sobie, że było też pewnie wiele łez radości, kiedy nagle odkrył, że jest przy Chrystusie, że Chrystus go oczyszcza, że nie wyrzucił go właśnie, nie połamał i nie wyrzucił precz, ale zresztą, jak powiedział tydzień temu, że ma jeszcze owce, inne owce, które chce przyprowadzić. Więc ten jeden obraz owczarni, do której Chrystus sprowadza czy przyprowadza owce, te, które są daleko, czy ten dzisiejszy obraz wszczepia nas w samego siebie, żebyśmy należeli do tego krzewu winnego. Ale gdybyśmy chcieli spojrzeć na nasze życie, bo te procesy mhm. też zachodzą oczywiście w naszym życiu. Po to czytamy Słowo Boże, nie tylko żeby poznawać genezę jego powstania, czy to, co Chrystus powiedział, czy to, co odnosi się do postaci biblijnych, tak?
Jakąś historię.
Ale to, co dzisiaj chce Bóg powiedzieć do nas, w jaki sposób chce nas prowadzić i formować przez cały tydzień. Więc pierwsza rzecz, no przycina. Pierwsze to Bóg chce nas odciąć od od grzechu, ale myślę, że w waszym życiu to już się stało, tak? Skoro jesteście tutaj, skoro słuchacie, skoro modlicie się, skoro czytacie Słowo Boże, to, to, to jesteście odcięci od grzechów. One wracają, próbują na nowo gdzieś tam wejść w nasze życie, wcisnąć się.
Ale decyzja chyba taka generalna jest już jakoś już mhm.
Już, już jest, już jest jakby podjęta, więc jesteśmy, Bóg poprzez sakrament chociażby pojednania jakby odcina nas od grzechu, ale teraz chce nas oczyszczać.
dokonana.
Co to może dla nas znaczyć to, to oczyszczanie?
Mhm.
Bo zobaczcie, i tu przychodzi mi drugie przysłowie, już mieliśmy włoskie przysłowie, teraz będzie polskie przysłowie, że dobre jest wrogiem lepszego.
Mhm.
Właśnie wiele rzeczy w naszym życiu wydają się, że są dobre i takie są. Ale Pan Bóg, już powiedzieliśmy ostatnio, ciągnie nas ku górze. Właśnie tak jest, wzwyż, ku sobie, mhm.
Zawsze wzwyż.
więc nie chcemy poprzestać na tym, co dobre, chcemy, żeby nasze życie było lepsze. I dlatego jest to oczyszczenie. Oczyszczenie, żeby w naszym życiu przede wszystkim były owoce, a nie tylko liście. Zobaczcie, jak patrzymy na winnicę, no najpierw podoba nam się, że jest zielona, ale potem przychodzimy i nie chcemy jeść liści, tylko chcielibyśmy, żeby tam były winogrona. Tak? Więc to jest jakby celem posiadania winnicy. Nie piękna i zielona i bujna winnica, ale raczej owocująca winnica. Więc Konkretny przykład.
Mhm.
Słuchamy dużo katechez, lubimy, lubimy słuchać katechez. Możemy skorzystać z internetu, gdzie tych kazań, homilii, katechez, różnych duchowych treści jest dużo. Możemy słuchać od rana do wieczora i od wieczora do rana. I wyobraźcie sobie, że jest jakaś osoba, która tak robi. Słucha jedną konferencję za drugą, jedną katechezę za drugą. Kwitnie, jest zielona, ma pełno liści. Ale jest pytanie, gdzie są owoce? Gdzie te katechezy, które zostały wysłuchane, gdzie jest ten moment, żeby wprowadzić w życie? Chociaż jedną myśl, chociaż jedno dobre słowo, chociaż jedną wskazówkę. No, nie ma czasu na wprowadzenie tego w życie, nie ma czasu na przetrawienie tego wszystkiego, bo cały czas słuchamy następnej, bo, bo ktoś jest wyjątkowy, pięknie mówi, porusza nas. Dlatego takim dobrym oczyszczeniem byłoby powiedzenie sobie, słucham niewiele, niewiele. Oczywiście możecie słuchać nas, przysłowie.
Przysł- przysłowie zawsze można słuchać.
Tak jest, przysłowie zawsze możecie zostać, ale chodzi o to, żeby wyjść z tej katechezy i wprowadzić w to życie. Oczyszczamy pewne rzeczy, nie tylko dlatego, że są grzeszne w tym takim potocznym rozumieniu, ale dlatego, że nie owocują w nas. Słucham jednego i to mnie prowadzi do nawrócenia, do lepszego poznania Boga, lepszego poznania siebie oraz też do tego, żeby z tą treścią, z tą pomocą i, i z tą łaską, którą teraz zdobyłem czy odkryłem, wchodzę w życie moich najbliższych i oni tego też doświadczają, nie tylko ja, ale też ci moi bliscy, tego mojego oczyszczenia. Z dobrego przechodzę do czegoś, co jest lepsze. I dlatego święty Paweł później, później już mógł powiedzieć w liście do Filipian, że wszystko uznałem za stratę, nawet w pewnym momencie mówi właśnie za śmieci, wszystko, czyli stare życie, wszystkie zasługi, wszystkie talenty, jakie miał, wszystko uznaje za stratę, za śmieci, byleby pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim. Hmm. Czyli najważniejsze to jest Chrystus. Wszystko, co robimy, robimy po to, żeby poznać Chrystusa, a nawet więcej, znaleźć się w Nim, czyli zostać wszczepionym jak w ten winny krzew.
Jak winny latorośl. Dokładnie. No dobrze, to mamy świętego Pawła, mamy Chrystusa, który daje nam te alegorie. A czy mógłbyś podać jakieś takie późniejsze albo współczesne przykłady kogoś, kto tak to przeżywa i taka dynamika życia chrześcijańskiego się w nim dokonuje?
Myślę, że wielu jest takich świętych, tych, tych ogłoszonych przez Kościół. Pierwsza taka postać, która przychodzi mi na myśl, to oczywiście święty Augustyn, dosyć późno nawrócony, ale ma wielkie znaczenie dla Kościoła. Oczywiście ten, który ma wielkie znaczenie dla nas, czyli święty Franciszek.
Z Asyżu.
To nie był wielki grzesznik, to warto o tym powiedzieć, ale taki, tak, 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 taki właśnie, takie życie prowadził, dosyć lekkie i próżne.
Ale dość, ale dość próżny taki chłopiec.
Pan Bóg go z tej drogi zawrócił po to, żeby dzisiaj był ważnym świętym dla nas, inspirującym nas, nawet papieża Franciszka i, i, i cały czas będący pewnym światłem i solą dla, dla Kościoła.
Mhm.
Z tych współczesnych myślę sobie o błogosławionym Karolu de Foucauld, też pewnym człowieku poszukującym, tym, który odkrył Chrystusa, tym, który wydawałoby się, że jego życie nie wyda owoców, gdzieś tam umierający na...
Hmm. Tak. Nie, niepotrzebna śmierć zupełnie.
Tak, niepotrzebna śmierć gdzieś tam na pustyni, a dzisiaj wiemy, że z tego źródła yy, wypływa życie. Tak, jest wiele zgromadzeń, opiera się na jego myśli, na tym, co on pozostawił, wielu się nim inspiruje. Więc ci, którzy dla świata, nawet tego świata wierzącego, w pewnym momencie mogliby się wydawać, że są suchymi gałązkami nieowocującymi, że trzeba obciąć i wyrzucić. Bóg patrzy dalej, Bóg patrzy więcej i Bóg przede wszystkim daje szansę, bo jest cierpliwy. Przeczytajcie hymn świętego Pawła, ten hymn o miłości. Pierwszym przymiotem miłości jest cierpliwość.
Mhm.
My jej nie mamy, ale cieszymy się, jeśli ktoś jest cierpliwy względem nas i taki jest Bóg. Nie tyle będzie nas odcinał, czy wycinał i wyrzucał, co będzie oczyszczał z grzechu, oczyszczał z rzeczy dobrych, po to, żeby wprowadzić w nasze życie to, co najlepsze.
To, co chyba z naszej strony jest takie ważne, abyśmy pozwolili Panu Bogu, aby nas oczyszczał, aby odcinał to, co niepotrzebne, aby oczyszczał. To zawsze wiąże się z jakimś, z czymś niewygodnym, niekomfortowym, czasem nawet bolesnym, ale cel zawsze jest wspaniały. Pan Bóg robi to delikatnie, z miłością, ale po to, żeby piękny, jeszcze piękniejszy owoc przynosić. Dobrze, zapytaliśmy na początku o świętego Pawła, już o nim troszkę powiedzieliśmy. Jego to spektakularne nawrócenie w drodze do Damaszku dokonało się poprzez słynny upadek. Zapytałem, z czego święty Paweł upadł? Czy to był osioł? A. Osioł, B. Koń, C. Nie, nie wiadomo.
Nie wiadomo z czego.
Odpowiedź prawidłowa to oczywiście C.
C.
Nie wiadomo. Pismo Święte o tym nie mówi. Najczęściej w historii sztuki pokazane są te obrazy, jak święty Paweł spada z konia. Jest wątpliwe, czy spadł z konia, czy z jakiegoś innego zwierzęcia. Może nie miał konia, a może miał. W każdym razie nie wiemy, z czegoś spadł.
Ważne, że pozwolił się Bogu odnaleźć, pozwolił się Bogu przyciąć, potem oczyścić i dzisiaj dla nas wielkim świętym.
Dziękujemy za dzisiaj. Pokój.
I dobro.